Chrzest Jezusa w Jordanie. Rozważamy pierwszą tajemnicę światła. Ukazuje ona ważny przełom w dziejach ludzkości. Jan Chrzciciel zakańcza udzielanie chrztu nawrócenia właśnie w chwili, gdy Jezus wchodzi do rzeki Jordan. Bo teraz to On, Chrystus, będzie chrzcił Duchem Świętym. Przyjrzyjmy się tym niezwykłym, zaplanowanym przez Boga z dokładnością i zapowiedzianym przez proroka Izajasza wydarzeniom. W 15 roku panowania Tyberiusza przemówił Bóg na pustyni do Jana, syna Zachariasza. Przeszedł on wszystkie krainy nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Tak bowiem jest napisane w księdze proroka Izajasza. Głos, który woła na pustyni. Przygotujcie drogę Pana. Wyprostujcie Jego ścieżki. Jan Chrzciciel udzielał chrztu pokuty na brzegu Jordanu. On jest prorokiem Pana, ukształtowanym przez Ducha Świętego jeszcze w łonie matki swej Elżbiety. Pełni swoją misję tak, jak mu Bóg nakazał, z wielką gorliwością. Cały lud przystępował do chrztu, jak opisuje to ewangelista Łukasz. Ludzie wchodzili do rzeki i wyznawali swoje grzechy, a Jan ich zanurzał w wodzie i chrzcił. W swym wielkim umartwieniu Jan sam żył bardzo pokutnie, by podobać się tylko Bogu. Dlatego głosił chrzest nawrócenia, czyli usunięcia z życia wszelkiego zła, które obraża Boga. Ponieważ lud trwał w oczekiwaniu, a wszyscy zastanawiali się, czy czasem Jan nie jest Chrystusem, czyli Mesjaszem, on, pokorny, prawdziwy i wierny Bogu, którego kochał, czcił i wypełniał wszystkie jego polecenia, odrzuca te przypuszczenia. Natomiast potwierdza swoją autentyczną misję, że jest tylko głosem wzywającym do nawrócenia. Zapowiada, że po nim pojawi się ten, który będzie chrzcił Duchem Świętym. A Jan uznaje, że nie jest godzien rozwiązać rzemyka u jego sandałów. A była to przecież czynność, którą wykonywał niewolnik wobec swego pana.
Jan uniża się, umniejsza, bo wie, że jest stworzeniem, jest sługą Boga i z całą miłością swego czystego serca wypełnia Jego wolę. Nie szuka żadnej korzyści dla siebie. I następnego dnia, jak zapisuje w swej Ewangelii święty Jan, jeden z pierwszych uczniów Jezusa, Jan Chrzciciel zobaczył zbliżającego się do rzeki Jezusa. Przepełniony Bożym światłem, rozpoznaje w nim Baranka Bożego, który gładzi grzech świata. On jest tym, o którym powiedziałem: po mnie przyjdzie mężczyzna, który istniał przede mną, ponieważ był wcześniej ode mnie. Ja go nie znałem. Lecz dlatego przyszedłem chrzcić wodą, aby tak został objawiony Izraelowi. Wzbrania się chrzcić i mówi do Jezusa: to ja powinienem przyjąć chrzest od ciebie. Jezus powiedział mu, że trzeba teraz wypełnić tę powinność. Jan posłusznie się zgadza i chrzci Jezusa w Jordanie. Jezus nie potrzebował chrztu nawrócenia, bo nie miał żadnego grzechu. Nie potrzebował pokuty. Syn Boży, wypełniając w pełnym posłuszeństwie i pokorze plan zbawienia, który przygotował Ojciec dla ludzkości, utożsamia się w chwili przyjęcia Janowego chrztu z wszystkimi grzesznikami, czyli ludźmi tamtego czasu, ale też i naszych czasów, czyli z wszystkimi ludźmi od Adama i Ewy. On bierze brud i ciężar grzechów ludzi na siebie, by w swej niewinności, bezgrzeszności, w świętości przyjąć zbliżającą się odkupieńczą mękę i śmierć za nas, niewolników grzechu, i przywrócić nas Ojcu jako dzieci Boże. Jan Chrzciciel jest wzruszony i rozradowany tym, co się wydarzyło, i daje świadectwo. Ujrzałem ducha, który zstępował z nieba jak gołębica i pozostawał na nim. Ja wprawdzie go nie znałem, lecz ten, który posłał mnie chrzcić wodą, zapowiedział mi: Gdy zobaczysz, że na kogoś zstępuje duch i na nim pozostaje, wiedz, że on będzie chrzcił Duchem Świętym. I zobaczyłem to, więc poświadczam, on jest Synem Bożym.
Pozostali ewangeliści też opisują niezwykłą i piękną scenę, gdy Jezus w wodach Jordanu przyjmuje z rąk Jana Chrzciciela chrzest. Wtedy otwiera się nad nim niebo i Duch Święty w postaci gołębicy spoczął na nim. Rozległ się też uroczysty głos Ojca z nieba: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. To wielka nagroda dla pokory i posłuszeństwa Jana Chrzciciela, że był świadkiem cudu potwierdzenia, że Jezus jest Synem Bożym i posłanym przez Ojca Mesjaszem. Ochrzcił Jezusa swego Pana, bo Jezus nakazał mu wypełnić tę czynność jako wolę Boga. Jan, umniejszając się wobec Jezusa, był pełen szczęścia, bo patrzył na tego, który jest większy i będzie czynił wielkie dzieła Boże. Zrozumiał, że na jego oczach wypełnia się wyczekiwane od pokoleń proroctwo. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, już się pojawił i rozpoczął dzieło odkupienia. Dlatego bez wahania skierował swoich uczniów, Jana i Andrzeja, do Jezusa, aby był ich rabbim, nauczycielem. Nie miał poczucia przegranej, wręcz przeciwnie. Jego radość i szczęście wyrażały się w tym, że żył dla Boga, gorliwie szukał woli Bożej i spełniał ją. Całym swym życiem dawał świadectwo swej przynależności do Boga. Dla Niego ponosił trud życia uczciwego, pokutnego, umartwionego, bez światowych przyjemności. Więc jeszcze za swego ziemskiego życia został nagrodzony spotkaniem Mesjasza i wypełnieniem posługi chrztu dla Niego. To tyle sługa Boga, głos wołającego na pustyni. A Jezus, bohater tajemnicy światła? On jest posłuszny Ojcu we wszystkim i wypełnia Jego plan odkupienia ludzi z przekleństwa grzechu. Pokorny Syn Boży prosi człowieka, Jana Chrzciciela, o chrzest pokuty i przyjmuje chrzest nawrócenia w imieniu każdego z nas, grzeszników. Rozpoczyna się jego wielka misja odkupienia ludzkości. Jezus podejmuje ją w posłuszeństwie i z miłości do Ojca i do nas, uwikłanych w grzechy ludzi.
Odtąd Jezus będzie chrzcił Duchem Świętym. Jan Chrzciciel zakończył misję proroka wzywającego do nawrócenia i oddał życie jako męczennik za sprawę Bożą, której bronił i służył. Teraz Jezus jest wypełnieniem proroctw i jest, wykonało się woli Ojca. Maryja nie była fizyczna obecna w chwili chrztu Jezusa w Jordanie. Żaden ewangelista o tym nie wspomina. Ale to ona przygotowała syna do tej chwili, wychowując go jak prawdziwa Żydówka. Ona jest wybraną przez Boga, kochającą i posłuszną córką Ojca Niebieskiego. Jest kochającą matką i najlepszą uczennicą Syna Jezusa. Jest wreszcie oblubienicą Ducha Świętego. Dlatego również w posłuszeństwie i miłości wypełnia swoją misję matki. Każdy z nas, dzisiaj tutaj rozważających tajemnicę chrztu Jezusa, wraca myślą do tej chwili, kiedy sam został ochrzczony w parafialnym kościele i włączony w rodzinę Bożą jako umiłowane dziecko Boga. W tej najważniejszej chwili dla dziecka rozpoczynającego swe życie, rodzice, a także rodzice chrzestni, zobowiązali się, aby wychować je w wierze katolickiej. To najważniejsza misja dla rodziców, chrzestnych i wszystkich nas, katolików. Zapalić światło wiary i być prawdziwymi świadkami wierności Bogu, zawsze i wszędzie. Jak Matka Boża, jak Jan Chrzciciel, jak apostołowie czy święci. Czy jednak tak jest? Czy Bóg w życiu nas, katolików, jest najważniejszy? Czy jest zawsze na pierwszym miejscu? Czy dbamy o własny rozwój duchowy i wychowanie naszych dzieci w wierze? Jedna lekcja religii w szkole i msza święta w niedzielę, przynajmniej do ukończenia szkoły podstawowej, czy to nie za mało do wychowania w miłości do Boga? Wielu rodziców troszczy się o wielokierunkowe kształcenie dzieci, a wychowanie religijne staje się dla nich marginalne.
Maryja uczy nas, że każde dziecko jest własnością Boga, a nie rodziców. Więc należy je wychować dla Boga, do wypełnienia woli Bożej i przyjęcia daru odkupienia wysłużonego przez naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Takie będzie społeczeństwo, jak będą wychowane dzieci. Jeśli chcemy zdrowych rodzin, pokoju na świecie, dobra dla naszej ziemskiej ojczyzny, to trzeba być uczniem Jezusa i świadkiem dla innych na drogach wiary. Jest taka piękna pieśń religijna, której słowa niech staną się drogowskazem dla każdego z nas. Com przyrzekł Bogu przy chrzcie raz, dotrzymać pragnę szczerze. Kościoła słuchać w każdy czas i w świętej wytrwać wierze. O Panie Boże, dzięki Ci, żeś mi Kościoła otwarł drzwi. W nim żyć, umierać pragnę. Maryjo, Matko naszej wiary, nadziei i miłości, do Boga, bliźnich i do siebie. Módl się za nami. Niech zasiane na chrzcie świętym ziarno wiary stanie się potężnym, zdrowym drzewem przynoszącym tylko dobre owoce przez Jezusa Chrystusa. Pamiętajmy, że w dniu naszego Chrztu Świętego niebo otwarło się nad każdym z nas i Bóg Ojciec ogłosił, że jestem Jego umiłowanym synem lub umiłowaną córką. Dzięki Jezusowi, naszemu Zbawicielowi. Zróbmy wszystko, by Trójca Święta miała w nas mieszkanie, swą świątynię. By Bóg patrzył na nasze wybory życiowe i codzienne zmaganie z upodobaniem i by nas błogosławił.